Jak można faktycznie, na świecie jest ślicznie. Niech ten, co teraz przyjdzie tu, a ja powiem mu tak. Ach, jak przyjemnie kołysać się wśród fal, gdy szumi, szumi woda i płynie sobie w dal. Ach, jak przyjemnie radosny płynie śpiew, gdy szumi, szumi woda i młoda szumi krew.
Z ogromną radością witamy Państwa na dzisiejszej uroczystości z okazji Dnia Seniora. Święta, które przypomina nam, jak wielką wartość stanowią osoby starsze w naszej społeczności. To dzień pełen wdzięczności, szacunku, serdeczności, który pragniemy wspólnie celebrować.
Dzisiaj wyjątkowy dzień, dzisiaj ogólnopolski dzień Seniora, stąd też po raz pierwszy w naszej gminie zorganizowany został Dzień Seniora, taki bardzo, bardzo uroczysty. Pomysłodawcą organizacji tego wydarzenia był nasz ośrodek pomocy społecznej i tutaj pani dyrektor przyszła do mnie z taką propozycją, więc jak najbardziej dzisiaj mamy ten piękny dzień. W organizację tego wydarzenia włączyło się również nasz ośrodek Centrum Kultury i Rekreacji, więc sporo osób zaangażowanych. Znajdujemy się w budynku kulturalnym, kulturalno-oświatowym w Bornem Sulinowie.
Kiedy śpi, gdy się ocknie, za czym tęskni najmocniej, czego chce, aby dał jej świat. Odrobinę szczęścia miłości, odrobinę serca czyjegoś, jedną małą chwilę.
Dzisiejsze spotkanie to wyraz naszej wdzięczności za Waszą pracę, troskę o innych i za to, że jesteście z nami. Życzę Państwu, aby ten dzień był pełen radości, wzruszeń i pięknych wspomnień. Niech będzie okazją do wspólnego świętowania, rozmów i poczucia, że jesteście ważni nie tylko dziś, ale każdego dnia. Dzisiejszą uroczystość przygotowało dla Państwa, przygotował dla Państwa Miejsko-Gminny Ośrodek Pomocy Społecznej i Centrum Kultury i Rekreacji. Dziękuję.
Myślę, że będzie wesoło. Ja z tego miejsca i z okazji też tego święta chciałam złożyć wszystkim seniorom bardzo serdeczne życzenia zdrowia, realizacji pasji i wielu też sił, aby mogli realizować te swoje marzenia, bowiem ich obecność i aktywność w życiu naszego społeczeństwa stanowi na pewno doskonały fundament do tego, abyśmy mogli budować to społeczeństwo oparte na wrażliwości i solidarności. Także Życzę naszym seniorom takiego poczucia bezpieczeństwa codziennego dnia, ale i też wielu przyjaźni ze strony bliskich i znajomych.